No co poradzę, Markus, no.
No kur...
Było to wziąłem. Trzeba było lepiej pilnować. Że tak powiem, no refunds.
Wow, trochę nie okej.
Bitch? Kurde, jak ona brzydko wygląda tutaj na tym. Dlaczego nie mogli jej zostawić takiej, jak była?
Ale to zjebane strasznie.
Tylko dali jej normalną postać sapiącą.
Tak się kurwa nie robi po prostu. Jak ktoś kopie i leżącego, to jest
Co ty o tym myślisz? Lepiej wyglądała zanimowana, moim zdaniem. Wszystko tu lepiej wygląda zanimowane.
Także to jest kurwa nie. No Judges Johnson.
Ty nadal jesteś w poszukiwaniu jakiegoś shotguna, bo ja mam tu 12 amunicji w shotgunie, ale on mnie w ogóle nie ustawia.
Challenge, a nie...
Czekaj, zobaczę. Jezus Maria.
To jest jakiś żart po prostu.
No.
Napierdala cię koleś, bo leżysz. Świetne.
Ja właściwie mam swoje shotguny, ale one są takie...
Kurde, powiem ci, że nawet jak pozostała gości, nie?
Nie ten.
Mam 25-10, to i tak cię nie czuję zajebiście.
Jednostrzałowe albo bandita, ale chociaż nie, mógłbym ci go oddać, jak chcesz. Jest taki corrosive,
Bo i tak
Nie, ja po prostu pytam, czy ty chcesz ode mnie.
tylko że... A, czy ja chcę? A możesz pokazać.
Ale to chodzi o pestki.
Myślałem, że ty chcesz jakiegoś shotguna.
Nie, wątpię. A obrażeniami podejrzewam, że jest...
No, ten na obrażeniach średnio wyrabia, ci powiem. W sensie ten, którego rzuciłeś. Więc mogę wziąć na sprzedaż, nie obrażę się.
To bierz.
To idę. Sprzedawać.
Jakiś koleś ciągle, kurde, gra z autoszmatą.
I don't care what you buy, just buy something.
Tak se lata.
What are you buying? Kurde, ale pomyśl, jak dobrym rozwiązaniem by było ustawić sklep, w sensie automat sklepujący, obok maszyn losujących.
Jak on nie dostał?
O kurde, to jest mod do Gunzerka.
Wiem. Się zastanawiam.
Jest kurde gruby.
Dobra, chyba go wezmę. Mówię, że będę pluł sobie w brodę.
A po co on tam jest?
To kupiłem gówno.
Co to za skille?
Sprawdźmy, co dodaję. Tego nie mam, tego nie mam i tego też nie mam. I trzeba mieć po jednym punkcie przynajmniej.
No to oczywiste.
Cokolwiek. Tu będę miał.
A po co ci to daje? Bo to musi być pod coś konkretnego. Tu jest jeszcze jakiś, ale to jest zielony, także nie sądzę, by ci się przydał.
A to, że fioletowy, to nie znaczy, że najlepszy.
Znaczy ja wiem, ale kurde, tam masz dwa skille i to prawdopodobnie w czym ci daje ten poprzedni skill. Znaczy poprzedni mod, o. Trzeba zamknąć za sobą drzwi i iść na questa.
Nie wiem, czy teraz nie możemy zagadać do Mordekaja i otworzy nam na dole ten.
No właśnie to robimy, bo do Mordekaja idziemy z tym questem. An Angel's Wish.
Jak to jest poboczny, to nie bierz.
Nie, kurde, ja ci mówię, jakiego achievementa dostałem. Taki achievement był właśnie, bo wiesz, życzeniem aniołka było zginąć. To takie, wiesz, że smutek niby, nie? No kurczę, co to to? O, dostałem jeszcze ten skin. Fajnie. Pistolet na 300 damage'a. Chyba zostawię ten slagowy, ale... Nie no, panie. Ja pokaż mi go. Przecież wam powiem, że...
Okej, jak to się dzieje?
No. Mogę ci pokazać pistolet taki nie najgorszy.
Ile obrażeń i jakiej firmy przede wszystkim.
Obrażeń 363 bandita.
Nie, Bandit ma dużo ammo w magazynku. To mnie też nie ustawia.
No a myślę, że o to chodzi w Gunzerkerze. Żeby mieć dużo ammo.
No nie.
Znaczy, nie.
Z bliska też nie.
O to chodzi, żeby mieć na shotgunie 2.
Musiałbyś, wiesz, musiałbyś wsadzić mu lufę do twarzy wręcz.
Okej.
A, no, nie będę się wgłębiał.
Do ust musiałbyś mu lufę wsadzić. I nie mógłby mieć hełmu.
Dobra. Idziemy? Teraz idziemy do Eridium Blight. To już ja czuję, już powoli kończymy tę grę. Czy mi się wydaje? No tak, bo to Eridium Blight... Nie, będzie jeszcze troszeczkę, przepraszam. Tutaj ja troszeczkę przez przypadek.
No, chwileczkę, muszę to opchnąć.
A właśnie, to ja sobie zobaczę tego skina. Bo dostaliśmy za zdobywanie ten. O, Reptilian. Ładny nawet. Minecraft, proszę bardzo. Możemy być Steve'em.
A to ja też nie będę go.
Why so serious? To jest chyba za ten achievement. Albo to. Ale to nie sądzę. Mimo wszystko weźmiemy. Dobrze. Czy jesteś gotowy na wyruszenie w magiczną przygodę?
Tak. Na pokątną.
Dobrze. Czy to... Jest jakiś, kurde, wokół mnie lata jakiś dziwny piksel fioletowy, gdy bije z mela.
Tak. Nie, to ja strzelałem.
A, myślałem, że tam. A, dobra, to ma sens. Dobra. Catch a ride!
Nie mogę niżej tego wziąć.
Wow, ale się zaczynam śmiać.
Dobrze. O, jaki ładny shotgun. Bandita. Bo magazyn bębnowy. Ale ładny taki, kurde. Czuć damage.
Jeżeli my chcemy zwiedzać to miejsce?
Sądzisz, że chcemy? Tak, mi się nie wydaje.
Jak ja go nie trafię?
Spójrzcie, tu wszędzie jest fioletowo i ogólnie to jest jedno z miejsc, w którym podjeżdżacie koparką i zdobywacie miliardy eridium.
Nie.
To tutaj. To tyle. Nic więcej ciekawego.
Ale wiesz,
Chociaż nie, jest tu jedna ciekawa rzecz. Ale nie, nawet więcej, bo tam tutaj są nawet ciekawe questy. Tylko że my nie jesteśmy zainteresowani robieniem questów pobocznych. Kiedy indziej, kiedy indziej, spokojnie. Ewentualnie nigdy.
Wow, serio.
w drugiej rozgrywce możemy...
Ale to możemy.
Ale i w drugiej rozgrywce bym przeraszował to, co przeszliśmy do tej pory i nie brał wtedy questów.
Dobry pomysł.
Tych.
Dobry pomysł.
I tylko zaczął brać poboczne do momentu, kiedy przestaliśmy je brać tutaj.
Ewentualnie poza kamerą byśmy to szybciutko zrobili na speedrunie takim trochę.
Ja mam teraz iść. Pieniądze. 35.
Musimy iść do piłozębego.
Było warto.
Piłozębnego, chyba powinienem raczej powiedzieć. I udać się do Nexusa.
Ładnie to... Zębnego tego. Cauldron to jest kocioł.
Tak? Okej. Nie pamiętałem. Faktycznie gdzieś wiedziałem, że gdzieś to słyszałem, to słowo, ale nie pamiętałem, co ono znaczy. Piłozębny kocioł.
Z jednej strony chciałbym mieć odkrytą mapę, z drugiej strony nie chce mi się tam jechać.
Spoko. Raki. Atakuje nas banda raków.
Gdzie raki zimują?
Tak.
Bo ktoś mi wytłumaczy, czemu
Aha, Veridium Blight.
Powiedziałbym, nie, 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 w lodówce. Tam jest zimno.
O, znalazłem.
Tam jest zimno, wiesz. Że humor.
Ciekawe, czy nas wpuszczą samochodem.
nie, bo nie dostałem obrażeń, czy ja?
Podejrzewam, że nie.
Nie sądzę. Proszę bardzo, co to jest?
O Boże!
Jest bomba atomowa, granat i jednocześnie taki buzia z cygarem.
Znowu.
Jest coś ciekawego? Nie. Nie.
Cześć, no żartuję czasem.
Dobrze, wszystko nagle stało się dużo łatwiejsze. Echo jakieś. O.
Podoba ten pistolet. Boże.
O kurczę.
Halo.
Już pomagam. Znalazłem pistolet i to nawet dobry. Przez przypadek go od razu wyekwipowałem. To jest rewolwer tego Jakobsa. I ma 461 damage'a. Chcesz się może przyjrzeć? Tu jest. To białe. O proszę.
Jak biały to mnie nie interesuje, już robi się wybredny.
Ale kurde, przypominam ci, że niektóre białe rzeczy są...
Wow, no ten koleś tak mi prefire'uje.
Wiem, masz tutaj przed sobą do zabicia.
No widzę. Średni. To ja sobie go wezmę.
A ja cię nie podniosę pewnie. O, jednak mi się uda.
On się za tarczą schował. O, proszę bardzo. Tu jest. Wezmę sobie. Chociaż ten...
O Boże.
No gdzie on ucieka? Nie uciekaj.
Nie, proszę, proszę, no cholera. Ktoś mnie cały czas strzela.
Ucieka mi. No i uciekł mi. Powinienem go zeslagować i bić z mele. Właśnie po to mi się przyda ten pistolecik. Nie ogarnąłem tego.
Najlepiej gdybyś miał pistoleciek ze slagiem i od razu z bonusem do obrażeń.
Z mele. Takim bagnetem na przykład.
To jest...
No to spójrz.
Masz taki.
No stary.
W sumie też mam broń slagową.
To Hyperiona. No, ten też pistolet. Bodajże. Tu jest coś niżej.
Nie wiedzieć dlaczego nie używam.
Musimy wejść do groty dymiącego guana.
Ty wiesz, jaki masz nick na konwersacji?
Te nazwy.
No na Facebooku. Zobacz sobie.
O, co to? Pistol? A wezmę. Przecież to był... A, dobrze, myślałem, że to relikt przez sekundę. To nie bierę, to pierdolę. Na, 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 na.
Nie mogę nic trafić z tego pistoletu, Boże Święty.
Naprawdę? Wiesz co?
Ma takie wolne pociski.
Dobra. O to chodziło. No, te piksele są denerwujące. Plus jest jedyny taki, że nie musisz się bać, że nie trafisz na dłuższą metę. Ale oprócz tego
Dobra, nie wiem jak ty, ale nie zamierzam tam łazić specjalnie po planszy, tylko zeskoczę na dół za chwilę.
ma sens.
O, pieniądze. I na dół. Przy okazji bazarda. O.
Proszę bardzo. Shotgun to jest jednak coś do walki z tymi bazardami. Dobra, więc...
To jest ukryta ta skrzyneczka.
Tak?
Tak jest.
Idę.
Na dole przy lawie.
What the fuck?
A, okej. Chyba pamiętam nawet, wiesz? Coś mi świta.
To dobrze by było przeczyścić to miejsce.
Obok mnie się pojawił. Dam sobie radę. Nie zadaję za dużych obrażeń, ale zaraz potem mam shotguna. Na zeslagowanym przeciwniku trzeba...
To za pi? Każdy się teleportuje na niego.
O! Dobrze. Całość była zaplanowana. Od początku do końca.
Wow, chwila, co to za lag?
No, no.
150.
O, spójrzcie.
200.
To jest dokładnie taki sam beacon,
Ja mogę zawsze.
z jakim mieliśmy styczność przy poznawaniu cegły.
A co chcesz?
W sensie bricka, jakby ktoś nie ogarnął, o co mi chodzi. Ogólnie wygląda na to, że tutaj Hyperion już próbował coś robić, ale również mu nie wyszło.
I mówi po polsku czy po angielsku mówi?
Halo, co się dzieje? Nie mogę wejść, no. Zaklinowałem się jakimś cudem w drabinie.
Z murzynami.
Chyba sobie poradzę.
Dobra, ghostuję.
Chociaż wiesz, są Polacy, którzy 10 lat nie mogą się zasymilować.
Boże, nie nadążam celownikiem. I co? Nie poradzę sobie jednak.
Ci, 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 ci. A, już ci miałem pomóc.
O, kłamstwo.
Chyba Arabusem. Z Syrii normalnie.
Już ci pomagałem.
Nie, mogę wyjść, jak zapraszacie.
Sekunda.
Czy wy to widzicie? A, bo to jest badass.
A co w niego się robi?
Dobrze, czuję się usprawiedliwiony.
O, coś dla ciebie. Oczywiście do snajpienia.
Ta.
Na lożki.
Zmniejsza shield capacity. To wiedzą, co robić.
Normalka.
Przynajmniej są konsekwentni w tworzeniu buildów. Mają ciekawe kolory ci panowie.
Let's go.
How hilarious. W ogóle uwielbiam, jak Zero robi takie delikatne nawiązania do gier komputerowych w momencie, gdy wchodzi w swoją tą umiejętność. Co tam masz?
Jakaś snajperka i jakieś SMG.
A, nic.
Teraz ja wezmę snajperkę.
Weź sobie wszystko. Nawet tam nie schodzę.
Trzeba umrzeć, tak byś pomyślał. A ja bym powiedział kłamstwo, kłamstwo, kłamstwo. Ale tam jeszcze na dół da się zejść, a skoro da się zejść, to znaczy, że jest po co.
Ja mniej więcej tam spadłem.
A ty już tu widzę byłeś. No to jednak nie było po co, chyba że jest ukryty znak w auta gdzieś.
No. Nie sądzę.
A nie ma.
Chyba że na końcu tej wentylacji. Kto wie. Hop. Tak, że ja też zaraz będę miał poziom.
Musi przede mną stać, tak? Musi.
Kurde, już lecę, żeby szybko tylko drzewko skończyć. Potem oczywiście wypełnię wszystkie skille, prawdopodobnie. Żeby nie było przypału.
Boże.
Kurde, będzie.
To i tak tutaj A, my mamy tu wejść do windy i na górę lecieć już.
No.
Tylko jak ja stąd wyjdę?
Tam jest... No, normalnie zdaje mi się. Skoro jesteś tutaj.
Tak, jest drabinka, ale ja oczywiście szukałem innej opcji.
Jest tam inna opcja. Też drabinkowa po drugiej stronie. Dobra. To się nie da.
No jakim cudem?
Kurczę blade.
Zostają.
Nie zginąć, stary. Tak się nie robi. Jak to?
Tak.
O, level upem wstałem.
No przecież ja nie mogę mu nic zrobić.
Bo wiadomo, level upy dają całe życie.
Jestem śmiertelny chyba. Co to jest?
Keep it going, man.
No nie!
O kurde. Za dużego bursta mają. Jeszcze na plecach nam się pojawili. Poczekaj, ja go... Nie! No kurwa mać, stary!
No za późno, jak już się odpalę na zerku, to nie ma.
Za późno. Masz przed sobą nomadów, masz za sobą, kurde, wszystkich.
No jak już się odwróciłem i dwa razy wcisnąłem.
To żeś, kurde, do tego najlżejszego żeś podleciał.
No.
Idealnie.
Bo najbliżej był i najbardziej zagrażał. Logika.
Weź, kurde. Nawet i się zaciąłem i nie mogłem zabić gości. Spróbuję go odwrócić. Halo!
Do tego strzelałem.
Tu jestem, no.
Okej, co się dzieje?
Świetnie. Już mam wyjebane. Ja też zginę, no świetnie. Bo teraz kurwa się odwrócił jak nie trzeba. O Jezu. Przypał. Zjebałem troszeczkę. No ale kurde, jakbym tam cię podnosił, to i tak by mnie zburstowali, że oho. Tak, to przynajmniej miałem jakiś plan. Może być.
Wow, chcę tylko 50 dolarów, ale nie chcę. Ale mi się liczy.
No kurczę blade, sekunda. Dlaczego mi nie podskoczył do niego?
No naprawdę.
Jak odpychał w ogóle.
Teraz umarł.
Jak im kurwa odpychał po prostu.
Cały czas za tobą był ten pluszaczek, Elitar Maruder, inaczej bym nie wstał.
Co ja mówię? Co ja kurwa? Jeszcze mam film.
Taki był miły. Dobra, mam.
B, B.
Za nami jeszcze jeden jest.
Rozumiem.
No to akurat czas, żeby wymienić sobie na spokojnie broń.
Dokładnie.
Aha, okej.
Karabin snajperski Vladofa. Bardzo dobrze.
A.
To jest takie średnie.
Jeszcze ktoś?
No, za tym. Czekaj, ja go tam ukrócę. Zrobione. Tak to się robi. Nie mam ammo do karabinu snajperskiego. Kurde, jest aktyw. Aktywowałeś moją kartę pułapkę. Albo zaczynam ghostować.
Co 17, 10?
Takie, rozumiesz, że śmieszne takie, bo w grach. Takie haha. O kurczę.